Witam serdecznie słuchaczy. Z trzy D do cztery D i pięć D. Nasze dostrojenie. Nikt nie ma wątpliwości, że zachodzą niewiarygodne i cudowne transformacje naszych ciał w wielowymiarową szóstą rasę. Wszyscy morfujemy w krystaliczne istoty. Od końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z wielu z nas została zdjęta indywidualna zasłona, abyśmy mogli przejść do następnego wymiaru. Jest to pewien algorytm na skalę planetarną, służący do przenoszenia ludzi do gęstości czwartego wymiaru. W ciągu ostatnich dziesięcioleci wielu mężczyzn aktywnie pracowało nad swoją energią. Pod względem poziomu rozwoju przewyższali oni nawet Gaję. Dzięki świetlistości stali się nosicielami światła. Na Ziemi zawsze istnieli święci, czyli, mówiąc współczesnym językiem, nosiciele światła. Jednak nawet oni w końcu umierali w swoich gęstych trójwymiarowych ludzkich ciałach. Teraz współtwórcy i Komitet Galaktyczny uruchomili procedurę przełączenia na fizyczne ciała świetlne. Otworzył się bezprecedensowy korytarz ewolucyjny. Kiedy zostanie z nas zdjęta osobista zasłona, jesteśmy przygotowywani do przejścia do innego ciała. Po zdjęciu zasłony nasza biologia zaczyna się przekształcać poprzez etapy czwartego wymiaru. Na poziomie komórkowym energie o wyższym potencjale są wprowadzane do naszego ciała, a ich wibracje w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu wstrząsają naszymi komórkami. Nasza materia organiczna wibruje na nowych częstotliwościach, przyzwyczają się do nich i w pewnym momencie gromadzi krytyczny punkt, po którym skala częstotliwości przełącza się o oktawę wyżej. Następuje zmiana okablowania w naszym ciele. Ruch atomów i cząsteczek w naszych komórkach jest aktywowany z tak dużą szybkością, że na tym etapie nasze ciało może już sobie z nim poradzić bez szkody dla siebie. Przechodzimy więc do pierwszego etapu czwartego wymiaru. Przez pewien czas przystosowujemy się, włączamy nowy rodzaj wymiany energii do naszego życia fizycznego. Następnie komórki zaczynają dostarczać kolejną, najwyższą częstotliwość. Będzie to trwało aż do całkowitego wejścia w cztery D. Podczas mutacji wiele kwestii dotyczących naszego zdrowia staje się niefunkcjonalnych, a więc nieistotnych. Nowa materia cztery D, pięć D ma inne właściwości fizyczne. W następnym wymiarze działają inne prawa. Dotyczy to zwłaszcza analizy przyczyn i skutków chorób dziedzicznych, urazów wrodzonych, obciążeń karmicznych i tak dalej.
Jeśli teraz będziemy to wszystko porządkować, szukając ich źródeł, to tak, jakbyśmy trzymali się zeszłego wieku. Każdy z nas ma jakieś dziedzictwo rodzinne. Czasami, a może nawet często, nie jest ono dla nas korzystne. Teraz mamy prawo po prostu to wszystko odwołać, zerwać umowy, wybrać inne opcje dla naszej przyszłości. Dziś to już nie ma żadnego znaczenia. Są wśród nas ludzie, którzy zostali wcześniej przełączeni do pośredniej fazy ciała świetlnego, tak zwanego przejściowego ciała krzemowego. Przy przejściu nawet na początkowy poziom czwartej gęstości różnice genetyczne stają się bardziej zauważalne i wyraźne. Z biegiem lat nie wszyscy Ziemianie zostali przeniesieni do ciała krzemowego, lecz tylko ci, którzy świadomie uczestniczyli w redystrybucji kosmicznych wysokich częstotliwości na Ziemię. Teraz ich korpus ma bardzo wysoką przewodność energetyczną i odporność na promieniowanie. Jednak nawet oni mają trudności z utrzymaniem ciśnienia energii o wysokiej częstotliwości z piątego wymiaru. Obecnie przyspiesza kolejny etap przemiany, który nie oszczędzi nikogo. Jest to transformacja nie w krzem, nie ma na to czasu, ale całkowicie w ciała świetlne. W tej chwili pożądane jest, abyśmy mieli, mniej więcej, korpus fizycznie wytrenowany i przyzwyczajony do obciążeń. Ładowany jest w nas bardzo wysoki potencjał energetyczny. Nasze ciało doświadcza stresu. Ludzie, którzy uprawiają sport, mają taką możliwość, albo nawyki, albo kulturę. W momencie przejścia taki styl życia może być bardzo pomocny. Istnieje skuteczne narzędzie do podniesienia naszych częstotliwości, poprzez świadome połączenie ze źródłem, z naszym duchem. Światło wkracza na ziemię, Stwórca nadchodzi. Nie ma znaczenia, co wydarzyło się wczoraj, czy to w naszej rodzinie, czy w państwie, czy ogólnie na świecie. Teraz ważniejszy jest dla nas nowy rodzaj myślenia i relacji z samym sobą poprzez medytację mindfulness i zatrzymanie naszego umysłu, ego. W ten sposób pomożemy naszemu ciału szybciej pozbyć się chorób, nawet bez psychosomatyki, tak lubianej przez współpracowników Disclosure News Italia. Dlatego właśnie wiele osób nie praktykuje uzdrawiania i oczyszczania energetycznego. Bez zmiany sposobu myślenia jest to nieskuteczne. Wielka transmutacja materii jest już nieodwracalnym procesem fizycznym i fizjologicznym, zachodzącym w komórkach naszego ciała na poziomie molekularnym.
Reformacji towarzyszyć będą narodziny nowych narządów o niespotykanych wcześniej funkcjach życiowych, w tym o zdolności do bezpośredniego oddziaływania z energiami Ziemi i wielkiego kosmosu. Żyjemy w czasie, w którym ludzie postrzegają świat materialny z jego absurdalnym scenariuszem, przechodząc obok oczu i uszu niewidzialnych procesów energetycznych wpływających na naturę oraz świadomych i nieświadomych ludzi na Ziemi. Począwszy od dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do równonocy wiosennej dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ci, którzy przeszli na cztery D, będą dostrojeni do wysokowibracyjnego pola częstotliwości czwartej gęstości. Na początku marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wysokowibracyjne pole czwartego wymiaru rozprzestrzeniło się już na pięćdziesiąt sześć procent. Do równonocy jesiennej, która w dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nastąpi dwudziestego trzeciego września, osiągnie on, zgodnie z prognozami, dziewięćdziesiąt osiem procent, a w połowie listopada będzie już w pełni ustabilizowany. Po równonocy jesiennej dwa tysiące dwudziestego drugiego roku warstwy trzy D i cztery D będą oddzielone od siebie przez sto procent różnych pól wibracyjnych. Wektory scenariuszy matryc trzy D i cztery D zaczną żyć równolegle w swoich indywidualnych rzeczywistościach. Z każdym dniem skrzyżowania destrukcyjnych i konstruktywnych programów karmicznych pomiędzy umysłami ludzi z trzeciego i czwartego wymiaru będą się ostatecznie rozdzielać. Przed przejściem do cztery D każdy z nas musi przejść przez wszystkie niezbędne dostrojenia i transformacje swojego ciała, podnieść wibracje swojego biopola i świadomości do tego poziomu. Współczesne społeczeństwo wykazuje całkowity brak jedności w rozwoju materialnym i duchowym. Od momentu równonocy jesiennej proces ten ulegnie przyspieszeniu i doprowadzi do rozdzielenia wszystkich mieszkańców Ziemi według pól wibracyjnych. Ludzkość już została podzielona na dwa przeciwstawne obozy, wybierające drogę do światła i podążające w ciemność. Ludzie, którzy wybrali swoją opcję, wyraźnie różnią się pod względem częstotliwości drgań, czystości duszy i poziomu świadomości. Osoba żyjąca według wartości społeczeństwa materialnego często nieświadomie wybiera ścieżkę prowadzącą do zniszczenia jej duszy. Wielu świadomych ludzi trzy D mieszkających w dużych miastach coraz częściej odczuwa duchowy dyskomfort i próbuje uciec z metropolii i przenieść się na przedmieścia lub na wieś. Do takiego kroku skłaniają ich niewytłumaczalne uczucia i pragnienia, których sami nie potrafią w pełni zrozumieć ze względu na niskie wibracje ich ciał subtelnych.
Wielu z nich stara się nie oglądać wiadomości telewizyjnych, ale i tak są zanurzeni w trójwymiarze i swoim osobistym świecie wewnętrznym. Życie w kamiennej metropolii zmusza nas do podłączenia się do pól egregorów, a tym samym do nieświadomego podporządkowania się opinii publicznej i wartościom narzucanym przez ignorantów. Ten destrukcyjny scenariusz unieruchamia nas w Matrixie trzy D, przez co nie mamy wystarczająco dużo energii na nasz rozwój duchowy i moralny. Od momentu równonocy wiosennej do przesilenia letniego, w zależności od indywidualnego rozwoju wibracyjnego ciał subtelnych, dla każdego z nas zostanie określony wektor przyszłych wydarzeń życiowych. Świadomi ludzie przejdą ostateczną transformację swojego ciała fizycznego. Wartości życia materialnego będą miały drugorzędne znaczenie. Jednocześnie pojawią się trudności emocjonalne związane z niewielką liczbą plików trzy D i algorytmów myślenia materialnego. Jednak stopniowo centrum przesunie się do świata duchowego, a do równonocy jesiennej, dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego osiągnie stabilną równowagę w świadomości odnowionych ludzi nowego świata. Po raz pierwszy większość ludzi cztery D będzie w stanie w pełni postrzegać przestrzenie czwartego wymiaru. Nie da się tego powiedzieć o tych, którzy pozostaną w trzy D, a którzy zanurzą się bez reszty w realizowaniu programów karmicznych, które będą miały swoje odzwierciedlenie w relacjach między krewnymi, sąsiadami i przyjaciółmi. Dla każdej osoby cztery D wąskie myślenie mieszkańców trzy D będzie powodem odrzucenia, niechęci do utrzymywania bliskich kontaktów i wcześniejszej komunikacji. Życie na Ziemi będzie błogosławione, gdy mieszkańcy miast świadomie zwrócą się ku naturze. Ponieważ tylko tam pozostają we wszechstronnym kontakcie energetycznym z absolutem i tylko tam życie staje się prawdziwe i pomaga w dostrojeniu się do przejścia do cztery D. Dziękuję za wysłuchanie.